I oni oczywiście wiedzą, że jeżeli to my będziemy mieć klub na poziomie stu kilkudziesięciu, dwustu kilkudziesięciu posłów w Sejmie, to nie będzie takiego układania się jak w tej chwili między partią Razem czy SLD a PiS-em. Nie będzie takich sytuacji. Dlatego, że my wiemy, że nasz program i program Lewicy to są dwa bieguny. Tu nie ma punktów wspólnych. I my będziemy zmierzać do realizacji naszych ideałów, niezależnie czy to jest sytuacja taka jak obecnie, przerywana kampania prezydencka, czy to będą wybory za 3 lata, czy to będą negocjacje na poziomie międzynarodowym, czy to będą jakieś konferencje w Parlamencie Europejskim, w Radzie Europy, gdzie byłem przez 2 lata, będąc najmłodszym posłem, jeżdżąc, poznając, jak działa polityka międzynarodowa. To całe doświadczenie, które przez ostatnie kilkanaście lat nabywałem, dziś staram się zaprezentować i wykorzystać. I powiem wam szczerze, do debat, czy to z prezydentem Andrzejem Dudą, czy z Rafałem Trzaskowskim, przygotowuję się i czekam bez żadnych kompleksów, bo po tych w tej chwili już 20 latach zaangażowania społecznego, publicznego i po tych kilkunastu latach zaangażowania na poziomie polityki działalności społecznej ogólnopolskiej, wiem, że choć oni są doświadczeni i dobrze przygotowani, to ja wcale nie jestem ani mniej przygotowany, ani mniej doświadczony. I myślę, że wielu z was też to widzi i to czuje i dlatego tu po prostu jesteście i dlatego spontanicznie wielu z was przekazuje wyrazy poparcia, wyrazy sympatii. I to jest fantastyczne, dlatego że czuć tą interakcję, czuć tą spójność pomiędzy nami, czuć to, że pracujemy na te same sprawy. Wielu z nas, którzy przychodzili z innych środowisk, jak mówię, Konfederacja powstała w tej chwili jako